Mariusz Frąckowiak, członek zarządu Wielkopolskiego Związku Piłki Siatkowej.
Dzień dobry.
Coś możemy się dowiedzieć. Było pod koniec listopada spotkanie zarządu. Podzielicie się jakimiś informacjami, co się tam działo? Jakieś postanowienia ważne były?
Oczywiście to nie jest tajemnicą. Protokół ze spotkania będzie na pewno wkrótce dostępny na stronie Wielkopolskiego Związku Piłki Siatkowej. No na pewno najważniejszą uchwałą, którą podjął zarząd na tym spotkaniu, była uchwała o udzieleniu ponownie pomocy dla klubów zrzeszonych w Wielkopolskim Związku Piłki Siatkowej. Ma to oczywiście związek z cały czas trwającym COVID-em. Wiele, wiele naprawdę klubów skorzystało w poprzednim roku z tej pomocy, a w związku z tym, że środki finansowe WZPS-u pozwalają na kontynuację tej pomocy, dlatego zdecydowaliśmy się na dalszą pomoc, co na pewno trochę ułatwi funkcjonowanie klubom. Mała różnica w stosunku do poprzedniego roku jest taka, że wcześniej było dofinansowanie delegacji sędziowskich. W tym roku te pieniążki są przeznaczane na organizację meczów.
A jak wyglądają te przekładki? Bo jest bardzo dużo przekładek. Czy komplikuje to jakoś życie Wielkopolskiemu Związkowi Piłki Siatkowej?
No myślę, że komplikuje wszystkim, przede wszystkim klubom. Znowu w roli głównej COVID, koronawirus, braki kadrowe. To powoduje, że mecze trzeba przekładać. Za tym idzie komplikacja dla Wydziału Gier Rozgrywek, ponieważ trzeba szukać nowych terminów. Wydział Sędziowski z kolei musi szukać sędziów, którzy są dyspozycyjni, na przykład w środku tygodnia. Także naprawdę no, jest to wyzwanie dla wszystkich.
Zostały przedłużone etapy rozgrywania młodzików i młodziczek ze względu na to, że dużo turniejów było poprzekładanych. Czy myślicie, że wyrobimy się do nowego terminu?
Jednym z powodów tego wydłużenia jest także zmiana terminów rozgrywania tych najważniejszych meczów przez Polski Związek Piłki Siatkowej. I ten kalendarz się troszeczkę zmienił i to też pozwala na to, żeby zmienić system rozgrywek w województwach. I to jest też jeden z powodów, który został wykorzystany, aby te rozgrywki trwały trochę dłużej.
Jakieś problemy w tej chwili macie z klubami, oprócz oczywiście COVID-a? Jak planujecie przygotować się do... Czy są planowane już finały wojewódzkie? Czy na razie jeszcze nic się w tej kwestii nie dzieje?
Tak, jest już na stronie związku ogłaszany w cudzysłowie przetarg. Chętni na organizację zawodów finałowych mogą już składać swoje aplikacje.
Do szczegółów odsyłam na stronę. Natomiast COVID jest nieprzewidywalny, nie wiemy, w jakim kierunku to pójdzie. No mamy nadzieję, że nie będzie jeszcze większych komplikacji niż te, na które już napotykamy.
No to wszyscy trzymamy kciuki. Życzymy zdrowia sztabom, klubom, zawodnikom, sędziom i działaczom.
Dokładnie tak, a wykorzystując możliwość, chciałem już teraz życzyć wszystkim szczęśliwego, nowego roku, oby bez takich komplikacji jak w tym i w poprzednim roku.
Dziękujemy.